Kiedy Ronaldo miał 11 lat, jego rodziców nie było stać na jedzenie. Pewnego wieczoru, gdy wrócił do domu głodny po całym dniu spędzonym na treningu, wszedł do kuchni i zobaczył swoją mamę siedzącą przy stole. Jej twarz była smutna, a oczy pełne łez. Ronaldo spojrzał na pustą lodówkę i zapytał: "Mamo, co dziś zjemy?" Mama spuściła wzrok i odpowiedziała cicho: "Synku, dziś nie mamy nic. Może jutro uda się coś kupić." Po chwili podszedł do mamy i powiedział: "Mamo, ja nie jestem głodny, zjedz coś ty." Ale wiedział, że to nie wystarczy. Następnego dnia Cristiano zrobił coś, co zmieniło jego życie na zawsze. Po treningu poszedł do lokalnej restauracji i zapytał właściciela, czy mogę pomóc sprzątać w zamian za coś do jedzenia? Właściciel spojrzał na wychudzonego chłopca i bez zastanowienia dał mu kanapkę i sok. Cristiano uśmiechnął się i podziękował. "Zabiorę resztę jedzenia dla mamy. Nie zapomnę wam tego nigdy. W przyszłości zdobędę złotą piłkę, zobaczycie." Jeśli kochasz mamę jak Ronaldo, zostaw lajka i udostępnij ten film.